Prosimy.
Prosimy o pytanie dotyczące meczu z Cracovią.
No wybiera się pan do pięknego miasta, do Krakowa, Cracovia, która jest na trzecim miejscu. Strzela, strzelili ci piłkarze Cracovii tyle samo bramek, co piłkarze Legii. Jakie oczekiwania, panie trenerze? Czy spodziewa się pan bardzo fajnego, szybkiego, ciekawego spotkania?
Хорошо, мы едем в очень красивый город, в Краков, будем играть в Кракове, там игроки, которые забили столько мячей, сколько Legia забила до тех пор. Чего вы же ожидаете z игры? Будет быстрая, хорошая игра. Какие ваши ожидания?
Ну, город, может, и красивый, но мы только будем видеть гостиницу. И самое главное, чтобы стадион был заполнен и было хорошее поле.
Tak naprawdę z całą pewnością miasto jest przepiękne, ale tak powiem, z, z miasta zobaczymy tylko hotel. Chodzi o to, żeby stadion był pełny i żeby trawa, żeby boisko było w dobrym stanie do gry.
А, ну, а то, что они на третьем месте, это говорит сам за себя. Хорошая играющая команда. Кстати, первая моя игра была с Краковией. Я их и тогда оценил, что они не случайно высоко стоят в таблице.
Na pewno nieprzypadkowo Cracovia znajduje się na trzecim miejscu, że są tak wysoko, ponieważ między innymi pierwszy mój mecz, jaki w ogóle rozegrałem, będąc trenerem Legii, to był właśnie przeciwko Cracovii. Nie, nieprzypadkowo, powtarzam, znajdują się na trzecim miejscu tak wysoko w tabeli.
Jaki plan na ten mecz, panie trenerze? I proszę nam powiedzieć, dokonał pan...
Ну, план э, будет завтра известен перед игрой. И наша задача сегодня проверить, э, у нескольких футболистов кое-что побаливает. Дуда всю неделю не тренировался, поэтому мы не знаем, насколько он готов. А все планы составляются после того, когда ты точно знаешь, кто готов играть, а кто нет.
Tak naprawdę plany to można jakiekolwiek snuć w momencie, kiedy wiemy, w jakim stanie zdrowia są nasi zawodnicy. Kilku z nich miało tam drobne dolegliwości. Andrzej Duda nie trenował z nami przez cały tydzień. Wtedy dopiero, kiedy będziemy znać dokładnie, co, jak, w jakim stanie są nasi zawodnicy, możemy snuć plany.
Mhm, rozumiem.
Termalica czy Ruch postawiły tak naprawdę w meczach z Legią autobus w bramce, jak nie ciężarówkę. E, Czy nie jest tak, że Legii będzie łatwiej grało się w piłkę z drużyną, która będzie chciała z tą Legią grać w piłkę?
Termalica i Ruch postawili u nas w Gawaryce autobus w штрафной площади. Будет легче играть с Краковией, która играет w futbol?
Ну, никогда нельзя говорить, что легче, что хуже. Если бы мы свои моменты в Термалике забили за тридцать минут, я думаю, что мы выиграли. А то, что Краковия играющая команда, это ихняя сильная сторона, они играют дома, и я думаю, что будет такой, э, футбол, который должен понравиться зрителям.
Wydaje mi się, że Cracovia to jest taka drużyna, która potrafi grać w piłkę. Mam nadzieję, że ten mecz po, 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 spodoba się publiczności. Jeżeli chodzi o mecz z Termalicą, gdybyśmy strzelili bramkę w pierwszych trzydziestu minutach, wydaje mi się, że ten mecz moglibyśmy zakończyć zwycięsko.
Mm, to czy Andrzej Duda będzie podejmie dzisiaj próbę treningu? Wiadomo coś na ten temat?
Ondrej Duda будет z nami trenować сегодня?
Да, да, он будет, он уже вчера тренировался, только здесь в зале, сегодня выйдет с нами, посмотрим, как он себя чувствует. У него был насморк сильный, один день температура, а так посмотрим.
Ondrej Duda jednego dnia miał gorączkę, ma, miał silny katar. Dzisiaj wyjdzie na boisko, spróbuje z nami potrenować, zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Wczoraj też był na treningu, z tym, że na, tutaj na wewnętrznym, na sali.
Czy to, że Nikolić przestał strzelać ostatnio, jakoś pana zaskakuje, martwi? Czy uważa pan, że to po prostu...
Это вы не видите, что он в каждой тренировке по десять-пятнадцать забивает, поэтому я спокоен.
<laughs> Tak naprawdę Państwo tego nie widzicie, bo to się odbywa na treningach, ale na każdym treningu strzela dziesięć do piętnastu bramek. W związku z tym ja jestem zupełnie spokojny.
Co z Radkiem Cierzniakiem? Czy on, nie wiem, zagra w rezerwach? Jest jakaś przewidziana rola dla niego?
Как вы видите роль Cierzniaka, on будет играть во второй команде.
Роль Чежняка на сегодняшний день он тренируется, он будет играть во второй команде, потому что он давно не играл. Все, как говорится, идет естественным путем, и не надо ничего никогда опережать события.
Nie ma specjalnie co wyprzedzać spraw. On na razie jest przygotowany na tyle, żeby grał w drugiej drużynie. Trenuje z nami. Zobaczymy. Wszystko po kolei.
Panie trenerze, prywatne pytanie zadałem kilka miesięcy temu panu,
Личный вопрос, как вы задал несколько месяцев назад.
że je...
А он, чтобы я ему денег дал, или что?
<laughs> Tak.
A chciałby pan pieniądze zarobić u trenera, tak?
<laughs> Nie, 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 nie. Tylko chciałem dopytać, bo wtedy pan był krótko w Warszawie. Odpowiedzi... Ja zapytałem, czy ma pan jakieś ulubione miejsca w Warszawie.
Ничего не изменилось, любимое место — стадион Легии.
Żona ta sama?
Nic się nie zmieniło.
<laughs> Co?
W dalszym ciągu ulubionym miejscem trenera jest stadion Legii.
Aha. Ciężka praca. Doprowadził pan do tego, że w tej chwili wielu fachowców zastanawia się, z jakim składem zagra Legia, bo prowadzi pan rotację, co no, jest taką fajną <laughs> rzeczą, wydaje mi się.
No, вы часто меняете игроков в команде, но все думают, все хотят догадаться, какая, какой будет состав на игру с, с, с Краковой.
Ale jeżeli pan mógłby o pewniakach powiedzieć, jeżeli może pan.
Но если вы могли бы сказать несколько фамилий игроков, которые точно будут играть.
Вот я точно не буду играть, это я могу сказать.
Mogę tylko powiedzieć, że ja, ja na z pełną pewnością nie zagram.
Nie to wszystko?
Окей? Все, спасибо.
<laughs> Spasiba.
Dziękujemy.
Dziękujemy.